Obejrzałeś mecz Górnika Zabrze, bardzo miła wizyta na stadionie na Roosevelta. Jakie wrażenia?
No jakie wrażenia? No w sumie tak jak zawsze, no nic się, nic się nie zmieniło po staremu. Szkoda, że jeszcze stadionu nie ma wybudowanego, bo na pewno na to, na to po, po cichu i po cichu na to liczę i czekam po prostu na to, bo na pewno gdy, gdy się wypełni, będzie super atmosfera, będzie naprawdę przyjemnie. E, cieszę się, że mogę tu być, bo akurat mamy chwilę wolnego i wpadłem, porozmawiałem chwilę z chłopakami, na pewno zobaczyłem mecz i fajnie.
Możemy liczyć, że na otwarcie nowego stadionu, jak będzie pompa, feta, Arkadiusz Milik pojawi się na nim?
Nie obiecuję niczego, bo wiadomo, że w, wszystko, wszystko zależy od tego, czy będę miał czas i czy mecze mi na to pozwolą i gra w klubie, dlatego jeśli, jeśli na pewno będzie wolny okres, no to na pewno wpadam.
Wracając jeszcze na chwilę do meczu Górnika z Lechią, nie miałeś takiego wrażenia, że przydałaby się taka dziewiątka jak Arkadiusz Milik Górnikowi?
Czy jak ja grałem w Górniku, to często gwizdali na mnie, dlatego no nie wiem, czy by się przydała. No. W tym momencie no ciężko mi na ten temat się odzywać. Na pewno w jakimś tam stopniu brakowało takiego zawodnika, który przytrzymał piłkę, gra dobrze tyłem do bramki. Wiadomo, że Konrad Nowak był na tej pozycji, ale no, to nie jest czysty napastnik, bardziej gdzieś tam skrzydłowy bądź ofensywny pomocnik. Dlatego no, to nie jest taka jego nominalna pozycja, tylko no, uważam, że troszeczkę brakowało takiego napastnika, um, choćby jak Mateusz Zachara, który był jeszcze, jeszcze niedawno w Górniku.
Powiedz mi jeszcze, y, jeśli chodzi o twój stan zdrowia, y, jesteś po kontuzji, zakończyła się Liga Holenderska, Eredivisie, czas na kadrę, niedługo mecz z Gruzją. W jakim jesteś stanie zdrowotnym?
No jestem w stanie zdrowotnym dobrym. E, wiadomo, że jeszcze czuję troszeczkę gdzieś tam e, jakiś ból, ale, ale ten ból jest e, bardzo mały i mogę bez problemu grać. Dostałem zgodę od lekarza, dlatego dostałem wiadomość, że, że jeszcze, jeszcze może przez jakiś czas to nam doskwierać, ale, ale nie powinno być, nie, nie powinno być żadnego niebezpieczeństwa z tym, że, że gram. Tylko zagrałem w ostatnim meczu trzydzieści minut, z tego się cieszę, że jakoś zakończyłem ten sezon jeszcze i bo bałem się, że, że może być tak, że pierwszy mecz, o, przepraszam, ostatni mecz z kadrą i później pierwszy znowu z kadrą, jeśli oczywiście zostanę powołany. Ale jednak skończyło się tak, że zagrałem ten ostatni mecz ligowy i, i, i fajnie.